Firmę założył nasz tata trzydzieści lat temu. Wszystko rozpoczęło się od projektu gazyfikacji Rabki. My zajmujemy się oznakowaniem, lokalizacją i zabezpieczeniem infrastruktury podziemnej. W zasadzie uczestniczymy w każdym największym projekcie infrastrukturalnym w kraju. Działamy również na rynkach zagranicznych, zarówno w Europie, jak i poza jej obszarem.
Szukając nowych kontaktów biznesowych, zdecydowałem się dołączyć do grupy B N I Premium w Krakowie. Dzięki rekomendacjom wewnątrz grupy udało nam się dotrzeć do takich firm jak Wodociągi Krakowskie czy branży meblowej, jak IKEA. B N I jest to dla mnie organizacja, która pomaga mi przygotować się w odpowiedniej ramie czasowej do danego zadania, które chcę zrealizować.
Dzień dobry. W dniu dzisiejszym mam przyjemność rozmawiać z Michałem oraz Wojciechem, osobami zarządzającymi firmą P T S Rabka. Witam panowie.
Witamy.
Dzień dobry, witamy.
Powiedzcie więcej, czym jest P T S Rabka, czym zajmuje się wasza firma?
Jesteśmy firmą rodzinną, obecną na rynku już prawie trzydzieści lat. W przyszłym roku będziemy mieli tą okrągłą rocznicę. My zajmujemy się oznakowaniem, lokalizacją i zabezpieczeniem infrastruktury podziemnej, czyli wszystkich kabli i rur, jakie są instalowane pod budynkami i pod drogami, a także produkujemy worki na odpady oraz folie do pakowania. Produkujemy również opakowania ekologiczne, między innymi nasz nowy produkt, który wprowadziliśmy, czyli worki biodegradowalne, które są wytwarzane z surowca pochodzącego z warzyw, więc jest w stu procentach naturalny.
Zajmujemy się produkcją przede wszystkim taśm oznaczeniowych i lokalizacyjnych. Również mamy w swojej ofercie tak zwane znaczniki magnetyczne, które służą do lokalizacji rur bądź kabli pod ziemią z precyzją nawet do jednego centymetra. I na podstawie różnych częstotliwości, które one emitują na powierzchnię Ziemi, możemy zidentyfikować, jaki to jest rodzaj sieci, czy jest to na przykład sieć telekomunikacyjna, gazociągowa, wodociągowa, czy na przykład przepływają pod ziemią linie energetyczne. Używamy też również i mamy w swojej ofercie lokalizatory, które odczytują dane właśnie z tych znaczników. Dodatkowo też, y, mamy szerokie portfolio, jeśli chodzi o zabezpieczenie właśnie kabli, y, czy są to płyty również ochronne, studnie kablowe i całe tutaj spektrum produktów w tym zakresie. Ktoś może zapytać, po co stosujemy nasze produkty. Służą one przede wszystkim temu, abyśmy dokładnie wiedzieli, gdzie są zlokalizowane, czy to rurociągi bądź kable pod ziemią i aby nie nastąpiły różnego rodzaju awarie, które mogą powstać przy prowadzeniu różnych prac wykopowych czy inwestycji drogowych.
Bardzo ciekawe rzeczy i duża różnorodność. Natomiast mówicie trzydzieści lat historii. Jak to w ogóle się rozpoczęło? Co możecie w zasadzie powiedzieć więcej na temat waszej firmy?
My jesteśmy drugim pokoleniem w firmie. Firmę założył nasz tata trzydzieści lat temu. Wszystko rozpoczęło się od projektu gazyfikacji Rabki.
I tak naprawdę firma powstała pod ten projekt, gdzie gazownia poszukiwała produktów do oznaczenia gazociągu, który był wtedy budowany. I tutaj właśnie rozpoczyna się historia naszego taty, który dostarczył produkty do oznaczenia tych gazociągów i od tego się wszystko zaczęło. Lata dziewięćdziesiąte to, jak pewnie wszyscy dobrze wiedzą, okres, kiedy w Polsce doszło do wielu zmian i w zasadzie dopiero kształtował się tak naprawdę biznes, stawiał pierwsze swoje kroki i wszystkiego brakowało w Polsce, więc początek tej działalności pozwolił zapełnić tą niszę, gdzie tego typu produkty nie były w ogóle znane, nie były znane w Polsce.
Co działo się dalej, ponieważ wiem, że ta ewolucja kilka takich kroków kolejnych jeszcze obejmowała.
Tak, dokładnie. Mieliśmy oczywiście dokładne rozeznanie, jeśli chodzi o produkcję tworzyw z recyklingu, czyli z plastiku, który możemy przetwarzać kilkakrotnie. I około pięć lat temu zaczęliśmy się zastanawiać nad zupełnie nowym trendem, który zaczęliśmy obserwować nie tylko na rynku, ale też jako odpowiedź na potrzeby naszych klientów, czyli właśnie produkty biodegradowalne. Dodatkowo wprowadziliśmy wiele usprawnień, jeśli chodzi o procesy w firmie, czy to poprzez rozwiązania nowoczesne w zakresie informatyzacji przedsiębiorstwa, w dziale również finansowym, czy inne narzędzia, które w pewien sposób mogą ułatwić pracę naszym pracownikom.
Na pewno większa informatyzacja procesów, więc tutaj mamy rozwój działu I T. Oprócz spotkań osobistych, które praktykowaliśmy do tej pory, wprowadziliśmy również spotkania online, zarówno z klientami z Polski, ale również jest to bardzo pomocne, zwłaszcza w utrzymaniu dobrych relacji z naszymi partnerami zagranicznymi. Pozwala to po prostu nawiązać lepszą relację.
Wiem, że macie podzielone zadania, tak, w firmie. Jakbyście powiedzieli właśnie, czym się zajmujecie w firmie tak na co dzień?
Ja zajmuję się zarządzaniem bieżącym spółką, nadzoruję finanse, nadzoruję produkcję oraz pozostałe działy w spółce. Ja dbam o to, żeby wszystkie działy ze sobą dobrze współpracowały.
Natomiast ja zajmuję się tym czynnikiem bardziej miękkim, czyli tworzeniem relacji biznesowych z klientami, zarówno utrzymaniem obecnych, jak i pozyskiwaniem nowych partnerów.
Wiem, że wasze działanie, zakres działań dalej wykracza niż tylko okolice tutaj południowej Polski, więc jakbyście właśnie powiedzieli trochę więcej na temat tego, gdzie w tym momencie świadczy usługi.
Obecnie działamy na terenie całego kraju, współpracujemy ze wszystkimi największymi spółkami w kraju, które prowadzą inwestycje infrastrukturalne, jeżeli chodzi o telekomunikację, energetykę, gazownictwo. Pracujemy w tej chwili w czterdziestosześcioosobowym zespole. Działamy również na rynkach zagranicznych, zarówno w Europie, jak i poza jej obszarem, między innymi obecnie w Kazachstanie czy Rosji. Znakujemy obecnie również sieci geotermalne na Islandii, więc wiele projektów za granicą. W swojej historii też mamy wiele ciekawych projektów, jak między innymi znakowanie gazociągów na Syberii czy projekty realizowane w Tanzanii.
Jeśli chodzi o liczbę klientów, których obsługujemy, to jest to zdecydowanie powyżej tysiąca. Tyle mamy w swojej bazie na tą chwilę. Ta liczba oczywiście cały czas rośnie w oparciu o naszą ekspansję na rynki zagraniczne.
Musicie powiedzieć trochę więcej, jak już padły takie ciekawe lokalizacje, Islandia, Tanzania, Syberia, no to muszę dopytać więcej. Powiedzcie, co tam robiliście, jak to się stało, że takie kontrakty realizowaliście, bo to jest coś, myślę, że unikalnego na skalę polską.
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kwestię gazociągów na Syberii między innymi, tutaj akurat realizowaliśmy projekt dla Gazpromu, który wtedy budował właśnie sieci przesyłowe ze wschodu na zachód Rosji i potrzebowali taśm, które wytrzymywały ekstremalnie niskie temperatury. W związku z tym zostaliśmy zaproszeni do projektu i zrealizowaliśmy go właśnie dla Gazpromu.
Nikt inny nie mógł tego zrobić w Rosji, w innym kraju. Dlaczego właśnie wy to zrobiliście?
Produkt jest specjalistyczny i wymaga faktycznie dużej wiedzy, doświadczenia i nie każdy producent, który zajmuje się tworzywami, potrafi osiągnąć odpowiednie parametry wymagane przez klienta. I faktycznie w naszej branży nie przesadzę, jeżeli powiemy, że jesteśmy liderami, jeżeli chodzi o kwestię takich specjalnych zamówień.
No właśnie, a te pozostałe kierunki, bo mamy Syberię, Tanzanię. Myślę, że amplituda temperatur dość spora, więc też pewnie różne produkty. No i jak tutaj to wyglądało?
Zupełnie różne produkty, też były inne sieci, dlatego że tam były sieci gazownicze, w Tanzanii akurat były sieci telekomunikacyjne i energetyczne, więc troszeczkę inne produkty, natomiast faktycznie trzeba było się dostosować do warunków panujących w zupełnie innym klimacie, co również nam się z sukcesem udało i nasze produkty do tej pory służą właśnie w tamtym miejscu.
Jak się pracuje z takimi klientami, ponieważ wiele biznesów B dwa B na skalę czasami polską, tak, ciężko jest realizować. Tutaj mówimy o kontraktach potężnych, zagranicznych. Tak jak powiedziałeś, Gazprom na Islandii, pewnie również klient wymagający. Jak się współpracuje z takimi klientami?
Zdecydowanie jesteśmy zadowoleni z takiej współpracy, ponieważ oczywiście nasze produkty musiały być podane wielu testom. Nie odbyło się to w przeciągu tutaj miesiąca czy dwóch. Taki proces nawet trwał rok czasu. Cała weryfikacja nas od strony właśnie potencjalnego przyszłego dostawcy pod względem zarówno jakości, jak i poziomu usług, które świadczymy, w oparciu o nasze doświadczenie pozwoliły nam dojść do takiego momentu, że sfinalizowaliśmy właśnie wcześniej wspomniane inwestycje.
Jakie dalsze plany są dotyczące właśnie rozwoju, ekspansji waszych działań na inne kraje? Czy już jesteście tutaj nasyceni?
Przede wszystkim Skandynawia to jest dla nas bardzo perspektywiczny rynek.
Ze względu na dużą ilość inwestycji drogowych i podziemnych, które nas bardzo interesują, chcielibyśmy na pewno dotrzeć do krajów arabskich. Tam jest bardzo duży potencjał dla naszych rozwiązań. Są tam pewne drobne bariery wejścia związane z faktem, iż trzeba kogoś znać na miejscu i wielokrotnie ten kraj móc odwiedzić, żeby to odpowiednie zaufanie zbudować. Ale jak już pewien etap zostanie zakończony, są to naprawdę bardzo solidni kontrahenci.
Jak to wygląda w Polsce? Z kim pracujecie w Polsce, z jakimi firmami, z jakimi markami, które pewnie są gdzieś tam znane powszechnie?
W zasadzie z każdą większą firmą, która zajmuje się budownictwem infrastrukturalnym. Współpracujemy z takimi firmami jak Orange, jak Enea, Energa, Tauron, Polska Grupa Energetyczna, Gaz-System i wielu, wielu innych. W zasadzie uczestniczymy w każdym największym projekcie infrastrukturalnym w kraju. Obecnie między innymi znakujemy nowo budowany gazociąg między Polską a Litwą oraz Polską a Słowacją. Są dwa takie większe gazociągi obecnie budowane w Polsce i w zasadzie w każdym innym projekcie. W tej chwili akurat są rozbudowywane sieci telekomunikacyjne, jest bardzo duży projekt na kilka tysięcy kilometrów nowych światłowodów w kraju i w nim również uczestniczymy.
Projekty, o których wspomnieliście, czyli oznakowanie rurociągów, sieci telekomunikacyjnych, to jeden z waszych obszarów biznesowych. Wiem, że jest też drugi obszar biznesowy, który mocno rozwijacie, właśnie związany z produkcją różnego rodzaju opakowań. No i zdradźcie trochę więcej, co tutaj się dzieje, bo wiem, że to jest też taki świeży temat.
Tak, jest to nasz świeży temat. Pierwszym z produktów, który w ramach nowego projektu zaproponowaliśmy klientom, są to właśnie worki na odpady, ponieważ zajmujemy się dostarczaniem worków do selektywnej zbiórki odpadów. Tutaj zaproponowaliśmy do bioodpadów właśnie worek wytworzony z surowców biodegradowalnych.
No i jak właśnie powstają takie worki, czym one się różnią, bo pewnie tych produktów jest na rynku sporo. Co wyróżnia te wasze produkty?
Przede wszystkim skład, ponieważ te worki są wytwarzane z surowca, który jest wytwarzany z warzyw, więc nadaje się do kompostowania. I to jest główny cel bioproduktów.
Z jakich warzyw można stworzyć worek?
Nie zagłębiając się w szczegóły, są to między innymi buraki cukrowe, kukurydza, trzcina cukrowa i wiele, wiele innych, które można wykorzystać właśnie do produkcji ekologicznych rozwiązań.
Co was właśnie skłoniło do inwestycji w ten segment produktów i tak naprawdę realizację tego?
Nasza spółka już od dawna związana jest z działalnością nastawioną na ekologię. My też nasze produkty już od ponad dwudziestu lat wytwarzamy z surowców pochodzących z recyklingu. I to też skierowało nas właśnie na tą nową drogę nowych rozwiązań, które się pojawiają na rynku, czyli właśnie produktów biodegradowalnych.
I do kogo kierowana jest ta oferta? Do kogo trafiacie z takimi produktami? Kto jest odbiorcą tego?
Na tą chwilę są to firmy zajmujące się właśnie selektywną zbiórką odpadów.
Worki nie zawierają żadnych plastyfikatorów czy środków chemicznych, więc są w pełni przyjazne dla naszego środowiska, w tym też również ludzi i zwierząt.
Jako ciekawostkę mogę dodać, że człowiek może nawet zjeść taki produkt i nic mu się nie powinno po tym fakcie stać.
Czyli rozumiem, że wasz produkt ma zastąpić plastik.
Dokładnie tak.
Oczywiście, ponieważ oboje jesteśmy bardzo nastawieni ekologicznie, to to jest nasz cel i tego byśmy sobie życzyli, żeby po prostu świat, który nas otacza, był kiedyś czysty.
Michał, ty pozyskujesz klientów, ty tymi klientami się opiekujesz. Jak pozyskujesz takiego klienta? Jak oni w ogóle do ciebie trafiają, do was jako firmy i jak wygląda ten proces współpracy z tak dużymi podmiotami, z tak dużymi kontraktami?
Oczywiście mamy kilka narzędzi w firmie, z których korzystamy. Począwszy od tych, które przynoszą najmniejsze efekty, czyli widoczność nasza gdzieś czy w internecie, naszych produktów, czy strony internetowej, poprzez udział w różnego rodzaju przetargach, kończąc na tych najbardziej tutaj dla nas perspektywicznych, jak i korzystnych, czyli rekomendacje. Nie ukrywam, że aby gdzieś do po prostu pewnego poziomu ludzi móc dotrzeć, musimy sobie zapracować zaufaniem w biznesie długoletnim, czyli tutaj to już wymaga długofalowej współpracy i to jest, myślę, najbardziej efektywny sposób.
Jak to wygląda tak na co dzień? Jak taki klient z rekomendacji trafia na takie zlecenie jak wasze, które wy realizujecie?
No tutaj oczywiście przez dwa sposoby. Po pierwsze, kiedy nasi klienci samodzielnie poszukują i są kierowani przez naszych obecnych klientów do nas, natomiast w drugą stronę, kiedy my poszukujemy jakiegoś klienta, często zwracamy się do naszych partnerów biznesowych i oni nas wprowadzają do naszych nowych partnerów i dzięki temu mamy możliwość zawiązania tej nowej relacji.
Przede wszystkim często jest to klient, który jest z danej branży, więc powiedzmy, że od razu mamy wspólne pole do wymiany wzajemnych doświadczeń w biznesie i ta płaszczyzna jest tutaj od razu gdzieś ukierunkowana właśnie w znalezieniu i zidentyfikowaniu wspólnych potrzeb. My, ponieważ mamy tutaj takie eksperckie doświadczenie w tym zakresie, bardzo szybko jesteśmy w stanie zidentyfikować potrzeby naszych zarówno i obecnych, jak i przyszłych partnerów i myślę, że takie transakcje jesteśmy w stanie w bardzo krótkim okresie czasu zakończyć sukcesem. Często otrzymujemy rekomendacje od naszych zadowolonych klientów, co sprawia nam niesamowitą satysfakcję, ponieważ zadowolony klient przynosi kolejne kontakty i w dużej mierze właśnie w taki sposób pozyskujemy nowych. Moim zdaniem nie ma chyba lepszej metody. Zdecydowanie ponad połowa klientów pochodziła właśnie z rekomendacji.
Jakie korzyści są właśnie z działania w takim systemie? Bo niektórzy na pewno się zastanawiają, ok, działam w mniejszym biznesie, w większym. Nie wiem, czy te rekomendacje są dla mnie, bo do tej pory sprawdzał mi się, nie wiem, internet, telefon, targi.
Dla kogo uważacie, że to jest dobry system?
My rekomendacje polecamy każdemu, niezależnie od wielkości biznesu. Jest to najlepsze rozwiązanie naszym zdaniem. Zresztą wystarczy kilka osób, żeby dotrzeć do każdego człowieka na świecie i właśnie dzięki tym rekomendacjom jest to możliwe.
Rekomendacje dają nam przede wszystkim zaufanie. Jeżeli my ją otrzymaliśmy, znaczy, że ktoś jest zadowolony z naszej poprzedniej współpracy i jest gotów polecić nas dalej, co jest dla nas niesamowicie ważną wartością dodaną. Jeśli chodzi o rekomendacje, to dzisiaj one mają naprawdę ogromne znaczenie. W latach dziewięćdziesiątych, gdy rynek jeszcze był nienasycony, było wiele wolnych miejsc dla przedsiębiorców, można było w zupełnie inny sposób, o wiele łatwiejszy prowadzić tą sprzedaż. Wystarczyło tylko wprowadzić produkt. Natomiast dzisiaj bardzo ważne jest zaufanie w odpowiednim gronie ludzi, z którymi wiemy, że możemy budować długofalowy biznes i tworzyć relacje, zarówno na płaszczyźnie biznesowej, jak i prywatnej. Dlatego uważam, że rekomendacje są najlepszym sposobem. Szukając nowych kontaktów biznesowych, zdecydowałem się dołączyć do grupy B N I Premium w Krakowie, która odpowiadała profilowi działalności naszej firmy. Grupa ta zrzesza przedsiębiorców, którzy są bardzo podobni do skali biznesu, którą ja również prowadzę i jestem przekonany, że swoimi kontaktami możemy również się podzielić na odpowiednim poziomie.
Jakie były właśnie główne powody, dla których dołączyłeś? Powiedziałeś, że te kontakty, natomiast wiadomo, kontakty można w różny sposób wykorzystać. Co jest dla ciebie najważniejsze właśnie w tym środowisku, jakim jest B N I?
Przede wszystkim oprócz nawiązania samych kontaktów biznesowych, cenię sobie doświadczenia, którymi się mogę wymienić z różnymi ludźmi, z różnych branż, ponieważ każdy człowiek to jest inna historia. Dzięki rozmowom z ludźmi wewnątrz grupy dowiedziałem się, jak rozwiązać pewne problemy, z którymi dotychczas się zmagałem u siebie, w krótkim okresie czasu i bardzo efektywnie. Pojawiły się zupełnie nowe pomysły, o których wcześniej nie miałem świadomości. Przez długi okres czasu próbowałem dotrzeć do pewnego grona osób, natomiast była to mozolna, długotrwała praca nad pozyskaniem takiego kontaktu. Natomiast właśnie dzięki osobom w grupie udało się to zrealizować zaledwie w przeciągu dwóch tygodni, co było niesamowitą wartością dodaną w całym procesie. Dzięki rekomendacjom wewnątrz grupy udało nam się dotrzeć do takich firm jak Wodociągi Krakowskie czy Wodociągi Dębickie, jak i również do firm z branży kosmetycznej, na przykład Paese, czy branży meblowej jak IKEA. Ponieważ zależało nam na kontaktach do osób decyzyjnych, dzięki właśnie rekomendacjom, które udało nam się pozyskać, dotarliśmy do prezesów tych spółek. B N I to przede wszystkim nie są dla mnie potencjalni klienci, ale przede wszystkim grono osób, z którymi również dzielę prywatnie pasję. Uczęszczam na różnego rodzaju szkolenia, które rozwijają mnie, co bardzo sobie cenię.
Znalazłem również partnerów, którzy świadczyli nam usługi wewnątrz naszej organizacji. Natomiast udało mi się pozyskać takie kontakty, z którymi wiem, że będę miał szansę rozwinąć długofalowe współpracę.
A powiedz, Michał, jaka była taka najciekawsza rekomendacja, którą otrzymałeś i dlaczego?
Najciekawsza rekomendacja to była, myślę, że do firmy IKEA. Próbowaliśmy tam dotrzeć przez bardzo długi okres czasu do odpowiedniej osoby decyzyjnej. Zajęło nam to ponad rok. Natomiast dzięki rekomendacji wewnątrz grupy zadziało się to w przeciągu tygodnia. Umówiliśmy się na wideorozmowę. Bardzo dobrze przygotowana rekomendacja. Druga strona doskonale wiedziała, o czym chce z nią rozmawiać i była przygotowana na to spotkanie. Inne rekomendacje również były bardzo wartościowe i wiem, że z tego pojawią się długofalowe relacje biznesowe.
Jak dołączyłeś do B N I, to byłeś przekonany, czy miałeś jakieś obiekcje? Jak to wyglądało u ciebie?
Szczerze nie miałem żadnych obiekcji, ponieważ doskonale wiedziałem, jak wygląda formuła działania organizacji B N I. Zostałem zaproszony przez mojego znajomego. Widziałem też również, jak organizacja ewoluowała przez ostatnie lata i to zmotywowało mnie do tego, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i w bardzo szybkim tempie rozwijać swój biznes.
Jakie wskazówki mógłbyś dać osobie, która zaczyna działanie w B N I, bądź która chciałaby działać przez rekomendacje? Co taka osoba według ciebie powinna robić, żeby być skutecznym?
Przede wszystkim na samym początku powinna pogrupować swoje kontakty, również branżowo, i potem spróbować zidentyfikować osoby wewnątrz grupy, z którymi możemy szybko nawiązać współpracę. Polecam też również Power Team, czyli spotkania osób specjalizujących się w danej branży, gdzie bardzo szybko nawiązujemy relacje. Jednocześnie też, y, zdają egzamin tak zwane spotkania jeden na jeden, gdzie umawiamy się w dwie osoby na takie spotkanie, dokładnie opowiadamy w szczegółach o swoim biznesie i naprawdę z mojego doświadczenia wiem, że to przynosi rekomendacje jeszcze tego samego dnia. B N I jest to dla mnie organizacja, która zrzesza zdeterminowanych, zdyscyplinowanych przedsiębiorców, którzy jasno stawiają sobie długo wyznaczone też przed sobą cele i konsekwentnie dążą do ich realizacji. B N I też dodatkowo jest dla mnie organizacją, która uczy systematyczności, zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Pomaga mi przygotować się w odpowiedniej ramie czasowej do danego zadania, które chcę zrealizować.
Jakie plany rozwoju oraz jakie cele macie na najbliższe lata?
W najbliższych latach przede wszystkim chcemy się skupić na propagowaniu ekologicznych rozwiązań, zarówno w biznesie, który obecnie prowadzimy, jak i w tym biznesie, który planujemy rozwijać.
Tak, zależy nam przede wszystkim na tym, żeby być pionierem w branży, nie tylko w Polsce, ale również w Europie i jednocześnie, aby nasza marka była rozpoznawalna na świecie.
Panowie, dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo imponujące osiągnięcia, to co już zrobiliście, to co dalej planujecie i chcecie realizować, rozwijać. Myślę, że zwłaszcza te tematy proekologiczne są bardzo tak naprawdę i na czasie, ale też takie bardzo krzepiące, że firma z Polski ma takie globalne aspiracje, więc życzę samych sukcesów. No i jestem pewien, że uda Wam się założone cele zrealizować.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za spotkanie.
Dzięki jeszcze raz za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękujemy.